Dobra, jak na razie nic się nie wydarzyło. Były dwa biory na moją roboczą kulkę i jedno szarpnięcie na homara raka, ale to zapewne były tylko leszcze. Tata siedzi w domku, pompuje sobie materac, bo jest nas trzech, to jest domek dwuosobowy. Idzie Filipo, kozak, no. I tam mamy dwie sumówki, ale tam są głośne sygnalizatory, więc poderwo nas raczej, poderwo tutaj nasz asortyment. Mamy moje jedne kulki. No, kontynuując, to mamy kulki mojej roboty. Jak na razie łowię na cynamonowe. Tu mamy banana, traper, jakiś tam orzech tygrysi, małe dumbbellsy, nawet nie wiem, a to jest kryl, ale na niego nie będziemy chyba próbować. Tutaj mamy stare, kurcze, truskawkę. To jak tako dużo tonąco. Tutaj mamy czosnek z halibutem pop-up. Rak homar, na którego jest zarzucone. Dobra, tam kurde, nie będę pokazywać sprzętu teraz. Innym razem pokażę. Jak będą brały, to się pokażę, na co ryba wzięła, no. A jak na razie nic. Zero. I wszędzie cisza. Nikt nic nie łapie. Ani Filip. I na całym łowisku też cisza. Ale ryby za to cały czas skaczą. Chyba ktoś ma branie. Jednak chyba nie. Ej, no, nikt nie ma. Dobra.
No już.
Masz?
No.
Och, kurwy syn.
Antek, rękawice daj.
Kurde, skąd? Z samochodu? Nagrywasz?
Tak.
Mamy kurwa suma.
<laughs>
Ej, on wejdzie zaraz, ty.
On nie aż taki duży chyba.
Nie wiem, co on tam trzyma.
Nie, ja już się wyłonił się.
Przynieś rękawice.
Gdzie są rękawice? Kurwa mać. Jest. Nie widać go. Oj, siła. Pierdzielony. Wędkę myślę.
Tutaj widać moje.
Przynieś rękawice, Antek.
Patrz, patrz, patrz.
Bał się, o! Z metr?
Nie aż taki duży. To ma metr.
Nie wiem. Nie widzieliśmy.
Mi się wydaje, że z 50 centymetrów.
Julek, gdzie masz rękawice?
W plecaku.
W plecaku!
Julcio Pulcio.
A plecak przy ławce. Jak ja go podbiorę?
No weź, o.
Nie duży, podbierak daj.
Podbierak dej! Daj!
Ale siły, to dopiero jakby miał 50 kilo.
Ale... A nie ma z metra. A nie, ma.
Mamy. No.
Nieduży.
O kurwa.
O!
No bez kitu, no z metrek.
Dobra.
Ładny.
Dawaj tą kołyskę.
Daj kołyskę.
Pierwsza ryba. Tata mówił, że do pierwszego brania. I teraz już biorę będą z górki. Taki piękny metr. Nie wiem, czy go dobrze... Widać go dobrze w kamerce?
Widać go dobrze.
Chyba się nie powinno podnosić za wysoko, więc tak.
Szykuj na przyszłość rękawicy.
No, już mam. No, mamy godzinę już po 22, jakieś 20 minut. Jak widzieliście dobrze, udało się wypracować jedną rybę. Czyli suma, ile on miał? Metr, równy metr.
Równy.
No, za posiedzimy <laughs> przed wędkami. Tiger ma trochę tam dalej wędkę. Tutaj zestawy. Za jakoś 2 godziny sprawdzamy po raz ostatni raz wędki i już będziemy się kładli spać. Rano. Myślę, że jak mają zacząć brać, to że już rano. Chyba że jakiś sum ma wlecieć. Nie chcę siedzieć tak wysoko, bo flesza mam włączonego, a jeszcze ryby będą uciekać. No. Widzimy się przy rybach. Chyba że ryb nie będzie, to się nie zobaczymy. Nie no, żartuję. Oczywiście. Dokładnie tak. Salam alejkum. Oj, pająk. Kurde, mordy wy moje. Poszliśmy z Filipem do niego na stanowisko. Wraca i tak usłyszeliśmy piszczenie jakieś. Mówię, o co chodzi? No nie? Wracamy się, a tu rola była na moją.
Kulkę orzech tygrysi.
Orzech tygrysi. Kurde, no jechało cały czas, dosłownie.
Trzecie.
W branie zaciąłem, ale ryby niestety nie było.
Szkoda, że to u mnie nie było, ponieważ jeszcze nie ma żadnego brania, a siedzę tu 18 godziny, a ten farciarz siebie tutaj, nie wiem, trzecia godzina już złapał jedną rybę, to jest
To nie fart, to skillsy, widzowie.
Mhm.
No. Kurde.
Mniej biorę,
Orzech tygrysi. Pop-up. Trapper. I przynosić biory. Ja myślałem, że leszczyka holuje, ale niestety jednak okazało się, że nic nie było. Kurde, nic nie było, ale fajnie, fajnie. To już było branie.
A dasz mi PV-kę?
Na co ci PV-ka?
No podnęci.
Na mefedron? Mefedroniarzu?
No.
Już zarzuciłem tą wędkę. Ta sama kulka, klasycznie. Tylko przerzuciłem chyba lekko miejsce nęcenia,
Też zarzucił wędkę?
więc trochę kiepsko. Ale dobra, jak ma coś być, to będzie. Kurde mać, ostrości nie ma. Czekajcie.
Jakiego teraz umyję, jak kranu nie ma?
Dobra, pies. Jak na razie nic. Jedna spinka tylko była właśnie u Antka.
Ten rzuć do wody.
U Antka była tylko deszcz trochę się rozpadał. I leszcze nam, obcierki mamy chyba leszczy cały czas na karpiówkach.
A ja gówno złowiłem, pozdro.
A Tiger nic dalej, nie wiemy.
Ale coś złowię, spokojna dyga.
No, pierwszy dzień, wiesz, dzisiaj rekreacyjnie, te w sumie to nawet zaplanowane dzisiaj nie były. Jutro już może brać taki 2 metry, już jesteśmy przygotowani, znamy siłę.
Ja to jutro 20 kilo łowię.
Ta.
Karpia 5 sztuk.
Opa, mamy nasze itemy. O, co to, burza? Nie chyba.
Nie, ja.
A.
Antek wziął.
Siadaj, Antek, obok. No, zaraz będziemy przerzucać kulkę rak homar.
Ej, a ty możesz tutaj sobie tak.
Że tak jakby się robi takie...
Nie, położyć się nie da.
Na drugo. No, tym razem zmienimy kulka, bo już ten rak homar trochę stoi, bo za pierwszym razem jakoś spadł czy coś. I teraz drugi, a teraz... O ty ciatu.
A, niech odpali światło.
Nie, bo ryby to widzą. A teraz, nie wiem, założymy może kryl, halibut, coś tego typu, coś się pomyśli.
Chyba aparat będzie.
Pies tam.
Już jestem w domku, a ja to będę spać.
No.
No
Masz namiot. No, a na drugo damy cały czas, ja to trzymam się, że jedna pachnąca, druga coś śmierdziawka jakaś. Mamy kuleczki jakieś halibut, mamy pelet halibut. O, tutaj taki. To nawet go możemy na haczyk se nasłać.
ale spokojnie, rozpada się i ryby zaczną brać i tak zawsze mam.
No co wy? Ja nie mogę, ten dzieciak.
Jak jest powiedzenie, po deszczu zawsze wychodzi słońce, to będzie po deszczu zawsze wychodzą karpie 20 kg i stoją po 2 metry.
Nawet nie mamy czym ich zważyć w sumie.
Uwaga.
Ty masz tylko, no.
No.
Użyczysz. Co ty? Dobra. Widzimy się przy rybie.
On ty kurwa.
A jak nie, to rano, bo nie wiem, czy za niedługo spać nie będziemy szli. Ryby cały czas się rzucają, skacze jak powalone. Antek idzie spać, pierwsza w nocy. Nic, zero. Totalnie. Tylko, nie wiem, obcierka chyba tylko była. Czy tam, nie wiem, może to leszcze szarpio, czy coś. Oj, ostrość, kurde masz. Przepraszam widzowie, ostrości nie ma. A na rękę już jest, o, jest. Zaraz będziemy przerzucać orzech tygrysi i planuję założyć mango brzoskwinia. No, pies tam. O, co, tam idziesz? No, Antek już nie ma siły. Ja też będę przerzucać i chyba będę się już kłaść. Ciężko, ciężkie życie, kurde. I sumy też już ustopowały. Kurde, deszcz pada niepotrzebnie. Może jakby deszczu nie było, to by lepiej brało wszystko. Ale kto wie, kto wie. Jedna osoba tylko tam miała rybę jakoś, bo przerzucałem wędkę, to widziałem, jak biegła do wędki i mówiła coś tam, że niebieska. No ale tak to nic. Kiepsko, kiepsko. Nocka kiepska. Znaczy na początku była dobra, teraz już uspokoiły się ubiory i wszystko. No. No, szalone. Było branie na brzoskwinie. Na lewo wędkę. Niestety nie miałem czołówki na głowie. Ej, widać coś? Ej, sorry, sorry. O kurwa, o kurwa! Wyrwie zaraz wędkę. O Boże, branie na sumówkę, na losuwy. Mamy już trzeciego suma dzisiaj. Mam go w podbieraku. Jestem sam, nie miałem za dużo co robić, kurde. Po ciemku go holowałem. Nie wiem, jest tragiczna ta.
Rozdzielczość, nie wiem czemu, kurde, ale udało się złowić suma. Zaraz wam go zaprezentuję w kołysce.
No, widać. Dawaj go.
Kamerujesz?
Tak.
Mamy następną rybę wypadł, znowu sum. Same sumy dzisiaj. Taki no z 70 koło. Widać go dobrze?
Widać.
O, no taki sum. Z 70.
Ładnie.
Ma na pewno 70 koło.
Mi się nie wydaje.
Ma na pewno. To ty zrobiłeś 60, to miał tyle.
A w sumie może ma.
Ale niestety najmniejszy tego wypadł. Ja myślałem, akurat nagrywałem wam, myślałem, że jakaś porządna ryba, mało co się nie zesrałem w galoty, a to się okazał taki byczek. Dobra, dawaj ten telefon.
Skurwis.
Kurczę widzowie. Była rola, ale nie wiem co te ryby znowu na brzoskwinie. Była rola, podbiegłem do wędki i po wszystkim. Kurde. A ten drugi stoi cicho. O, ale się rzuciło coś. A jak on się nazywał? Zapomniałem, jak się nazywa smak. Kryl stoi cicho. A na to było jechane. I tylko podszedłem do wędki. A tu cisza. Ja nie mogę. Nie fart fest. Kurde, no ciężko to wygląda. Kurde, no nie wiem co jest z tymi rybami. Może kulka za duża, nie daje rady jej połknąć? Kurde. Pies go wie. Takiego leszcza złowiliśmy. Wywala Jantek. No i tyle. Żadne grube zwierzę nie biorą, ale znaleźliśmy sobie zabawę. Czyli łowienie leszczy, kurde, na małego damelsa, na metodę. I fajnie biorą, o chyba nawet biur był, bo się szczytówka przygina. Ale no, złowiliśmy tak z 5 czy tam 4. I nawet spoko biorą, fajne biory mają. Ale wiadomo, jak łowimy na małe... No, o, bez kitu, branie jest chyba. A jak łowimy na małego dumbbellsa, to nie jest powiedziane, że mała ryba weźmie. Są szanse też na grubego zwierza. A te cisza, kurde. Połowa sukcesu. Mamy ryby w zanęcie, nie widać, ale czekajcie. Kurde mać, ale mam brudny telefon. Ale wali. Mamy bardzo dużo ryb w zanęcie, patrzcie. Cały czas tam się bąbluje. Woda się gotuje. Mamy tam zestawy zawalone. To może coś się uda uhaczyć, ale nie wiadomo, nie wiadomo.
Jakie bydło.
Filip złowił karpia, taki piękny. 10 pewnie nie ma, trochę mniej, ale <laughs> pierwsza ryba nocy, więc fajnie.
Dobra, wypuść już go.
Dobra, bierzemy go, już wypuszczamy.
A ważyć go czy nie?
Nie, pies go. No, ale na
Bo waga jest.
Dobra, już.
Podbierak waży z kilogram.
haku już nieraz był widać, więc te ryby tu są cały czas kute, no.
Dobra.
Dobra, wypuszczajcie.
Przyjmijmy, że z 8 kilo, z 7.
No, z 7 kilo pewnie ma, ładny, fajny. Słuchajcie, dopiero co Filip miał karpia, takiego z 7 kg. Niecałe nawet 5 minut później sobie donęcałem trochę miejscówki i miałem normalnie rolę na orzecha tygrysiego. Podniosłem wędkę, nic nie poczułem niestety, kurde. Nie zmieniałem kulki. O, co to? Biurys? Co? Ale to nie no u nas, no znowu jakieś piknięcie było, ale to nie u nas niestety, ale tylko nadciąłem kulkę, bo to kulki trapera, a one bardzo dużo potrafią wytrzymać, więc tylko ja nadciąłem, żeby wszystkie soki mogła sobie wypuścić i łowimy dalej. Zaraz sprawdzę tą drugą karpiówkę. Tam mamy brzoskwinia mango i myślę o tym, żeby sobie dołożyć dumbbellsa jakiegoś i bałwanka puścić i tak niech stoi. Wydaje mi się, że to będzie dobra technika, ale nie wiem, bo sąsiedzi wyciągają już kurde trzecią rybę w ciągu tej nocy, więc po prostu może nie nasz dzień. Wiadomo, to jest komercja tutaj, jak się przyjeżdża na komercję, to nie oznacza, że ryby mają brać. Ale to było dobre branie, było do góry, do dołu, super, no fajnie jechało, ale no nieszczęście, nieszczęście, kurde mać. Słuchajcie, ja nie wiem co te ryby, nie mam wręcz pojęcia. Było kolejne branie, tym razem tylko na kryl. Tym razem na kryl, a nie na jakieś orzechy tygrysie. Jechało nawet z kołowrotka. Ja zacięłem, znaczy podniosłem wędkę, bo tak się na metodę powinno robić. I dupa, nic tam nie było, kurde. Ale zmieniłem kulkę, bo ta była w wodzie, a teraz założyłem świeżo, bo trochę się przemoczyła, więc posrane. Ale próbuję dalej, nie poddaję się. No, godzinę już mamy po 12, wszyscy na łowisku się zawijają. My za niedługo pewnie też. Z rana kolejne dwie ryby były, obydwie uciekły, nic nowego, kurde. Suma nie złowiliśmy żadnego, na żywce nic się nie skusiło, ale poplątały się całe, więc nie dziwne trochę, kurde mać. Kiepsko, no kiepsko, ale ryba to tylko dodatek, liczy się, że dobrze spędzony czas nad łowiskiem. Sum jeden był, drugi też był, trzeciego Antek zerwał, ale też był fajny. Karpi też było sporo, bo od razu karpia mieliśmy, będziemy odliczać. Karp od razu po przyjeździe na wieczór, bo już jechało, później był w nocy odjazd, później następnego dnia rano nic nie ten, na wieczór była rola jak donęcałem miejscówę, później była kolejna, później złowił Filip i z rano kolejne dwie. To sześć ryby było na odcinku, ale wszystkie nie chciały się złapać. Chociaż że zestawy jak dla mnie były perfekcyjnie zrobione, ale te ryby są kłute, jak mogliście zobaczyć je już na filmiku z Filipem, jak zrobiłem przybliżenie na ryj karpia, to kurde, no widać, że to są kute ryby. Ale Filipowi niestety nic się nie udało złowić, tylko tego karpia.
No. Więc będziemy się zawijać zaraz. No, już mamy godzinę po 12. Kończymy wędkowanie. Za dużo się złowić na filmie nie udało, bo tylko dwie ryby. Ale sporo ogólnie było. Tam z 6 niewciętych brań na kulki. Jeden sum uciekł. Filipowi się udało złowić karpia. Jednego takiego z 7 kilo może. A nam biory były, ale fart nie dał złowić, no. Ale fajnie było i tak. Ryby to tylko dodatek do wyprawy. Fajne stanowiska, wyprawa, vibe tak zwany. No, a my idziemy zanieść tylko kołyskę i już uciekamy do domu. Strzała.